Kiedy masz marzenie. Chłopie, zastanów się, po co ci to? Zapytał Midas. Jak to po co? Chcę spełnić swoje największe marzenie, odpowiedział Nikodem. W końcu zrobisz sobie krzywdę, powiedziała Zoja. Do odważnych świat należy, nie ustępował Nikodem. Ta rozmowa odbyła się na rafie koralowej, czyli w miejscu naprawdę wyjątkowym, pełnym wielu kolorów, przepięknych roślin i zwierząt. Nikodem to żółto-niebiesko-zielona papugoryba. Zoja była błazenkiem w pomarańczowo-białe paski, a Midas błękitno-czerwonym konikiem morskim. Wszyscy zamieszkiwali cudowne, bajeczne wręcz zakątki. Zapewne każdy albo prawie każdy byłby w ich sytuacji szczęśliwy, ale nie Nikodem. On marzył o tym, żeby podróżować. Ale nie chodziło o morskie wyprawy. Nasz marzyciel chciał zwiedzać ląd. Od ptaków usłyszał opowieści o pięknych miejscach na ziemi i tak bardzo chciał je zobaczyć. Ryby to zwierzęta morskie, przecież o tym wiesz, próbowała go przekonać Zoja. Rozumiem, ale przecież trzeba mieć marzenia, jakiś cel w życiu, nie ustępował Nikodem. Masz rację, powiedział Midas. Trzeba mieć cele, warto marzyć. Świetnie, że masz ambitne plany, ale nie wszystko da się zrealizować. Ryby nie przeżyją na lądzie, nie ma szans. Tak już jest skonstruowany świat. Trzeba się z tym pogodzić, mówiła Zoja. No właśnie, ja nigdy, przenigdy się z tym nie pogodzę. Nikodem aż krzyknął ze wściekłości. Każdy powtarzał, że marzenie papugoryby nie ma sensu. Ryby nie mogą oddychać poza wodą. To po pierwsze, a po drugie, ryby nie mają nóg, tylko płetwy, więc nie będziesz w stanie zwiedzać tych wszystkich pięknych miejsc na ziemi.
Nikodem nie przyjmował tego do wiadomości. Raz podjął już próbę wydostania się na ląd. Rozpędził się z całych sił, wyskoczył z wody, wylądował na ziemi, a potem leżał bezradnie dłuższą chwilę, ruszając tylko płetwami. Sytuacja zrobiła się bardzo niebezpieczna, ponieważ poza wodą nie mógł oddychać. W ostatniej chwili znalazły go zaprzyjaźnione ptaki i przeniosły z powrotem pod wodę. Nie boisz się znowu próbować? Przecież wtedy prawie zginąłeś, powiedziała Zoja. Tym razem nic mi się nie stanie, stwierdził z przekonaniem Nikodem. Jakim cudem? Zdziwił się Midas. Pomoże mi mój znajomy. Powiedział, że wysoko nad wodą nawet ryby mogą oddychać. No i że przeniesie mnie do lasu, gdzie ryby bez problemów żyją na lądzie, wyjaśnił Nikodem. Co za bzdury! Przecież wiesz dobrze, że to nieprawda, stwierdziła Zoja. Uważaj, ten twój znajomy cię oszukuje. Może mieć złe zamiary, dodał Midas. Dajcie spokój, to mój kolega. Dlaczego miałbym mu nie ufać? Przekonacie się sami. Jutro w południe przy kolorowych ukwiałach wystartuję wysoko i odlecę do pięknego lasu. W końcu jestem papugorybą, a papugi potrafią latać i żyją na lądzie, przekonywał Nikodem. Ale ryby żyją w wodzie, odpowiedziała Zoja. Przyjaciołom nie udało się przekonać Nikodema do zmiany decyzji. Był on zbyt mocno zaślepiony wizją zwiedzania nowych, wspaniałych miejsc na ziemi. Następnego dnia marzyciel przybył do umówionego punktu, gdzie już czekał na niego tajemniczy kolega, który miał mu pomóc wydostać się na ląd. Okazał się nim dość duży, szary ptak. Powiedz mi proszę, co mam robić, żebyś mnie bezpiecznie przetransportował do lasu, gdzie będę mógł oddychać, zwiedzać i zachwycać się pięknem lądu, powiedział Nikodem. Zbliż się do mnie, odpowiedział ptak. Nikodem posłusznie podpłynął do ptaka i zapytał. I co teraz?
Teraz zjem cię na obiad! Krzyknęło ptaszysko i w jednej sekundzie trzymało już mocno Nikodema w dziobie. Ratunku! Zawył przerażony marzyciel. I kiedy wydawało się, że to już koniec, że papugoryba zakończy swój żywot w dziobie wielkiego, szarego drapieżnika, nadlecieli prawdziwi kumple Nikodema, czyli ptaki, które już raz uratowały mu życie, kiedy leżał bezradny na lądzie. Przyjaciele tak długo przeszkadzali szaremu ptakowi, aż ten wypuścił Nikodema z dzioba. Marzyciel wpadł prosto do wody. Wziął głęboki oddech i schował się między skały. Czy ty wreszcie pójdziesz po rozum do głowy? Zapytała Zoja, kiedy o wszystkim się dowiedziała. Już dwa razy prawie zginąłeś. Trzeciej szansy na życie możesz nie dostać, dodał Midas. Wiecie co? Przemyślałem sobie wszystko. Warto jest marzyć i trzeba marzyć. Warto dążyć do wielkich rzeczy, ale nie za wszelką cenę. Trzeba pamiętać, że nie zawsze wszystko w życiu się udaje. Nareszcie mówi mądrze, ucieszyła się Zoja. Wszyscy odetchnęli z ulgą. Nikodem miał marzenie i bardzo dobrze. Problem w tym, że jego marzenie nie mogło się spełnić, a mogło co najwyżej przynieść mu duże kłopoty. Bo w życiu tak to już jest. Możemy osiągać bardzo wiele, ale nie możemy mieć wszystkiego. Możemy mieć ambitne plany, ale musimy pamiętać, że nie wszystkie uda nam się zrealizować. Możemy osiągać wiele sukcesów, ale każdy z nas ma różne ograniczenia, które powodują, że nie we wszystkim jesteśmy dobrzy. Nikodem chciał podróżować i zwiedzać, ale nie mógł tego robić poza wodą. Lecz zamiast się załamać, zaczął podróżować w wodzie. I szybko się przekonał, jak wiele jest pięknych miejsc, których do tej pory nie doceniał. Szybko stwierdził, że nawet gdyby potrafił oddychać na lądzie i sprawnie się po nim poruszał, to byłby tam nieszczęśliwy bez przyjaciół. Doszedł też do wniosku, że jego życie wcale nie jest smutne i pozbawione kolorów. Zwłaszcza, że mieszkał na przepięknej rafie koralowej.